W Rogoźnie coś zaczyna się dziać w sprawie Wełny? Dzisiaj trening kolejny. Jest jakaś nadzieja na reaktywację seniorskiej piłki?
No mamy taką nadzieję. Przy, przyszliśmy na, już jesteśmy na trzecim treningu dzisiaj. Na razie sobie trenujemy raz w tygodniu. Dużo chętnych jest. Tutaj jeden, drugi kolega z drużyny Orły Kruka postanowiliśmy reaktywować drużynę seniorską w Rogoźnie. Mamy nadzieję, że nam się to uda.
Jak to się zaczęło w ogóle, bo no, kilkuletnia przerwa, gdzie poszedł impuls? Dlaczego?
Impuls, impuls poszedł głównie ze względu na reaktywację, można powiedzieć, sytuacja, jaka wyniknęła po, po śmierci trenera Kruka, gdzie chcieliśmy oddać mu pewien hołd i wystartować w Pucharze Polski, doprowadziła do tego, że, że ten Puchar Polski, no to w końcu było troszeczkę za mało, chcieliśmy ciut więcej. W związku z tym, tak jest, ze względu na to, że, że osiągnęliśmy takie, nie inne wyniki, postanowiliśmy spróbować dalej, zrobić coś więcej i reaktywować yy, drużynę seniorską.
Okazał się sukcesem, nie?
Zawodnicy, pojawią się te same nazwiska, które znamy sprzed kilku lat w zespole Wełny, czy troszeczkę młodzieży, świeżej krwi pojawi się w zespole?
No, na pewno chcemy odmłodzić troszkę skład, bo to przyszłościowo. Nazwiska może nie sprzed dwóch, trzech lat, ale na pewno dużo nazwisk grających dużo, dużo dawniej w drużynie seniorskiej Wełny. Pięć, nawet dziesięć lat temu. Także doświadczony zespół, który chcemy troszkę odmłodzić. Mam nadzieję, że nam się to uda.
Kto zarządza, kto pilotuje to, jakie nastąpiły już pierwsze kroki w kierunku reaktywacji?
Zgadza się, tutaj akurat wyszedł z tą inicjatywą Adrian Czarnecki, który postanowił wziąć to na swoje barki. On też, można powiedzieć, utworzył grupę, do której dołączyliśmy. W końcu postanowiliśmy, że ten pierwszy trening już, już powinien się odbyć. No i mamy już trzeci. Adrian zajmuje się tą sprawą formalną. Będzie, będzie prowadził sprawy zgłoszeń zawodników, badań lekarskich i tym podobnych, więc, więc myślę, że tutaj jemu należy przypisać tą inicjatywę, dzięki której zawiązał się, zawiązała się ta grupa.
Są potrzebne pieniądze, bezwzględnie pieniądze. Jak wygląda kwestia zabezpieczenia finansowego przed startem?
No tutaj ze słów, które właśnie Adrian Czarnecki nam przekazał, jest po paru spotkaniach z władzami miasta i, i władze miasta popierają ten pomysł i, i da, dali słowo, że nam pomogą finansowo i będzie to główny, powiedzmy, nasz sponsor, tak, miasto, które będzie finansować wszystko. No chyba że znajdziemy sponsorów, którzy bardzo chętnie się dołożą do nas, wtedy, wtedy bardzo, bardzo chętnie to przyjmiemy, tak? Ale miasto jest głównym, głównym finansistą.
Mecze rozgrywane będą.
Na stadionie Wełny Rogoźno.
To się nie zmieni.
Nie no, mamy nadzieję, że nie.
Myślę, że nie.
Oby nie.
Informacje, zakładacie jakiś profil, będzie jakaś strona internetowa.
Myślę, że tak. Myślę, że będzie osoba, która będzie się tym zajmowała. Już jakieś pierwsze informacje zostały na profilu Wełny Rogoźno umieszczone i, i myślimy, że będzie dalej to na tym profilu, który znajduje się na Facebooku, kontynuowane.
Na pewno do końca czerwca, może też jakiś okres lipca trenujemy co poniedziałek o godzinie dwudziestej tutaj na Orliku w Rogoźnie, także chętnych zawodników, jak i może działaczy zapraszamy na, na Orlika. Można się tutaj wszystkiego dowiedzieć, przyjść z nami pograć, potrenować. Jest to teraz integracja. Przed treningami, które będą już samym przygotowaniem do, do sezonu, to o tym poinformujemy wszystkich zainteresowanych, kiedy to będzie. Na pewno też będzie informacja na, na stronie właśnie na Facebooku R K S Wełna Rogoźno.
Pod jaką nazwą wystartujecie?
Wełna Rogoźno.
Tak. Jak wszystko dobrze pójdzie, to Wełna Rogoźno. Że za dużo nie ma co.
Jeżeli są chętne osoby, które chciałyby dołączyć, odbudować piłkę nożną seniorską w Rogoźnie, to zapraszamy serdecznie. Poniedziałki, godzina dwudziesta, Orlik w Rogoźnie.
Na pewno wielki głód jest w Rogoźnie piłki, także myślimy, że dużo, dużo osób y, znajdzie się, którzy, którzy na, nas wspomogą, czy to dobrym słowem, czy, czy obecnością. Zapraszamy wszystkich chętnych. Także do zobaczenia
Widzimy się na pierwszym meczu ligowym.
w Rogoźnie na stadionie R K S Wełna Rogoźno.